Yo! Ojoj, oj, oj! Ojoj, oj, oj, oj! Ojoj, oj! Ojoj, oj, oj! Cały dzień, całą noc na ulicach mego miasta mrok. Wkoło, wkoło, wkoło tyle domów, w domach tylu ludzi, tylu żyje w kłamstwie i obłudzie. A ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście cały czas, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat. Czekam, czekam, kiedy nareszcie przyjdzie czas. Na ulicę mego miasta ktoś wypuścił wściekłe psy. Na ulicach mego miasta możesz być wtedy ty. To oni chcą cię sprzedać, to oni chcą cię kupić, a ty nie daj się, nie daj się, nie daj się, nie daj się, nie daj się ogłupić. A ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat. Żyję, żyję, żyję w tym mieście cały czas, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat i czekam, czekam, kiedy nareszcie przyjdzie czas. Tutaj jest tak trudno żyć. Codziennie musisz walczyć. Tu jak w dżungli rządzi strach. A my tylko chcemy żyć, żyć.
Bez strachu i bez nienawiści. Oj, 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 oj. Pośród tylu brudnych spraw możemy zostać czyści. Oj, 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 oj. A ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat. A ja żyję, żyję w tym mieście cały czas. A ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat. Czekam, czekam, kiedy nareszcie przyjdzie czas. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Za chwilę zapytamy mieszkańców Radomia, co sądzą o naszym mieście. Cześć dziewczyny. Chcieliśmy wam zadać jedno pytanko, takie króciutkie. Co sądzicie o Radomiu?
O Radomiu? No nie wiem. Nie jesteśmy stąd. No nie za bardzo. <laughs> Nie za bardzo.
Co jest takiego
Znaczy nie rozwija się to miasto w ogóle według mnie, tak mi się wydaje.
Ostatnio zauważyłem, że zmienia się na pozytywnie Radom. Nie widać już takich grup młodzieży, która tam grasuje po ulicach. A poza tym no, widać renowację, na przykład centrum. Te kamienice stare są odnowione. Myślę, że pozytywnie, w dobrym kierunku to zmierza.
Naprawdę, tylko tu zostawać.
Nie, nic w tej chwili nie sądzę, bo mieszkam już w Warszawie od dawna. Ale bardzo mi się Radom podoba, bo ćwierć wieku tutaj pracowałem.
Ogólnie chodzę tylko z 25 czerwca na Politechnikę, także trudno mi powiedzieć.
Brudne miasto, bezrobocie, no i tyle.
A jakieś pozytywy?
No, mieszkam przy miasteczku studenckim, no to może być nieraz wesoło.
Ja uważam, że Radom jest bardzo fajnym miastem i nie narzekam.
W związku z tym, że jakoś tak panuje opinia ogólna zła o Radomiu, tudzież się zmienia, chyba się zmienia, czy na dobre to nie wiem, ale chyba na dobre. No a co jest złego? No nie wiem.
Ludzie są źli. Krytykują innych. No ja dla mnie to jest tak, no Radom ma swoje plusy i ma swoje minusy, nie? Ale więcej jest tych minusów.
Dzień dobry. Proszę pani, co pani sądzi o Radomiu?
Proszę mi dać chwilę.
Dzień dobry. Co pani sądzi o Radomiu?
Ciekawe miasto, tylko trochę przytłaczające. Czy mogłoby być ciekawe? Może tak.
Przytłaczające, bo brak miejsc dla młodych ludzi, gdzie mogliby się spełniać, gdzie mogliby aktywnie żyć i coś robić.
Ma pani jakiś pomysł, żeby to zmienić?
Proponowałabym zacząć myśleć o młodzieży, żeby nie uciekali i żeby starali się tu zostać.
Dzień dobry, co pan sądzi o Radomiu?
Proszę mnie tu.
Nie wiem, bo ja tutaj nie mieszkam. Studiowałem tutaj tylko to. Bardzo mile wspominam lata studiów tutaj. I odkąd skończyłem studia, nie mieszkam tutaj, więc... Ale tutaj będę mieszkał kiedyś.
Jak pan myśli, jakie są perspektywy, jak pan zamierza tu mieszkać?
Podczas studiów praktycznie się tutaj nic nie działo. Nie wiem jak teraz, czy się coś dzieje w Radomiu, ale widzę, że dużo jest inwestycji w tym kierunku. Myślę, że może to coś da.
Czyli idzie ku lepszemu, tak?
Tak myślę, z tego co ja widzę, a jestem tutaj dwa razy w roku, więc jak tak przyjeżdżam od czasu do czasu, to widzę, że tutaj się dużo rzeczy buduje nowych i coś się tu dzieje. Nie wiem jak jest teraz wśród studentów, nie wiem co studenci teraz uważają na ten temat.
<laughs> Co sądzę o Radomiu? Jest to powoli rozbudowujące się miasto. No i co mogę powiedzieć? No ogólnie każdy ucieka z Radomia, studenci przyjeżdżają, ale ogólnie nie ma tu co robić, można powiedzieć.
Ale jakieś plusy są tego?
Plusy Radomia? Zobaczymy, jak otworzą ten cały Aqua coś tam park, czy coś takiego ma być podobnież niedługo, za 7 lat czy coś takiego. Dopiero wtedy może coś się ruszy.
A czy znasz jakieś inicjatywy jakieś podejmowane przez miasto?
Nic. Nie interesuje mnie to, szczerze mówiąc. I tak wyjeżdżam, sam wyjeżdżam do Warszawy, więc...
Ładne miasto.
Jakieś minusy widzi pani w tym mieście?
No raczej nie. No.
A pani z Radomia jest?
Z Radomia.
I czy słyszała pani kiedyś o jakichś inicjatywach podejmowanych przez miasto?
To znaczy... Po prostu jestem zapracowana i tak naprawdę to nie interesuję się.
No dajcie wy mi spokój tam się, tam co sądzę tam. Ja nie będę się wypowiadał.
No, co mogę sądzić? No, Radom jest dobrym miastem po prostu, no i co? Mecze są, no i co można jeszcze powiedzieć?
No ale co, podoba ci się tu?
No nie, Radom jest zajebistym miastem po prostu.
No, ale czy znasz jakieś inicjatywy, które Radom, które miasto daje coś dla ciebie, nie?
No satysfakcję tą, że urodziłem się tu po prostu w tym mieście. Jest fajnie tu po prostu, no.
A coś byś zmienił w tym?
Nic bym nie zmienił w tym mieście, co jedynie, żeby było więcej pracy oczywiście, no i co można jeszcze powiedzieć, no.
A coś w sporcie?
No sport, no co, no piłka nożna oczywiście, Radomiak, wiesz. No to wszystko.
Może jakieś, nie wiem, większe fundusze na piłkę?
No na pewno by się przydały większe fundusze i oczywiście piłkarze, żeby byli lepsi.
Ja na przykład lubię to miasto, jakoś tak może mi się dlatego dobrze kojarzy mi się z moją rodziną, też mam tutaj wielu znajomych i jakoś, mimo że tak wszyscy na ten Radom narzekają, ja bardzo jakoś tak ciepło wspominam to miejsce, bardzo je lubię.
Co bym radził? Mianowicie jest zupełnie niezagospodarowany rynek, ten, gdzie stoi pomnik żołnierza, legionisty.
W Radomiu było lotnisko. Cywilne lotnisko, gdzie mogą ludzie się przemieszczać. Teraz młodzi ludzie przemieszczają się po całym świecie. I ja nie wiem dlaczego w 90. bodajże którymś roku były pomysły na to, żeby było w Radomiu lotnisko cywilne i nagle to wszystko umarło. Więc moim zdaniem największą perspektywą dla Radomia będzie lotnisko. I wtedy Warszawa będzie trochę odciążona i dużo, a to jest odcinek nieduży jest Warszawa-Radom, więc myślę, że lotnisko będzie bardzo dobrym pomysłem i mam nadzieję, że pan prezydent weźmie to pod uwagę.
Tworzyć tu uniwersytet, żeby to było miasto z perspektywą, żeby tu ktoś chciał być i zostać.
Nie wiem, ciężko powiedzieć. No ogólnie jakieś tam place zabaw, czy place zabaw. Ogólnie jakieś ośrodki dla dzieciaków po prostu, żeby to nie stało pod klatkami, tylko żeby po prostu gdzieś tam chodziły, grały w piłkę czy coś takiego.
Żeby pomógł więcej pieniędzy funduszy na Radomiaka dał po prostu. No i żeby dobre piłkarze byli.
Żeby więcej było funduszy na koszykówkę niż na piłkę nożną. To bym zmienił na bank.
Żyję w tym mieście już tyle lat, a ja żyję, żyję w tym mieście cały czas, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście już tyle lat.
Co sądzicie o Radomiu?
Czekam, czekam, kiedy nareszcie przyjdzie czas. Oj, oj, oj.
Dzień dobry, proszę pani.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Jedno pytanko.
Tylko Jezus, On moim Panem jest. Tylko Jezus, On moim Panem jest. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. A z kim oj, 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 oj.